Cześć! Dzisiaj zajmiemy się światłem, a konkretnie znaczeniem światła w produkcji rozsady, ponieważ światło jest jednym z najważniejszych czynników, które wpływają na wzrost i rozwój pomidorów, ale i nie tylko, także innych warzyw, które uprawiamy na naszych rozsadach. Jego rola polega przede wszystkim na dostarczaniu energii do fotosyntezy, a także wpływa na regulację procesów morfologicznych, takich jak rozwój na przykład systemu korzeniowego, formowanie liści, no i wzrost łodyg. W przypadku niedoboru światła sadzonki pomidorów stają się wydłużone, czyli potocznie wybiegają, a także są wiotkie i podatne na choroby. Z kolei nadmiar światła może powodować stres świetlny i prowadzić do uszkodzeń tkanek roślinnych. Dlatego bardzo ważne jest, jeżeli decydujesz się na wykonanie rozsady samodzielnie i chcesz, żeby ona była piękna, żeby zadbać o każdy najważniejszy szczegół, czyli przede wszystkim o źródło tego światła, co będzie generowało oświetlenie. To jest kolejny punkt tego filmu. Zajmiemy się teraz najbardziej popularnymi źródłami światła, które możesz użyć w swojej rozsadzie. Najbardziej popularne są lampy LEDowe. Są one najnowocześniejsze i najbardziej efektywne energetycznie. Emitują światło o pełnym spektrum, jest to bardzo ważne. Można je również dostosować do różnych faz wzrostu roślin. Do tego są trwałe, nie emitują nadmiaru ciepła, co zmniejsza ryzyko przegrzania naszych sadzonek. Kolejny produkt, lampy sodowe, w skrócie nazywane H P S, charakteryzują się wysoką skutecznością świetlną, jednak generują przy tym duże ilości ciepła, co może niestety powodować problemy w uprawach. Po prostu trzeba będzie zastosować albo system grawitacyjny do chłodzenia naszych, dajmy na to, growboxów, rozsad, ewentualnie trzeba będzie zamontować wentylatory. No i z reguły lampy sodowe generują głównie światło czerwone i pomarańczowe. Na trzecim miejscu znajdują się świetlówki fluorescencyjne. Są zwykle stosowane w mniejszych uprawach i również ich efektywność jest mniejsza w porównaniu na przykład do lamp LEDowych, ale za to zapewniają równomierne światło i są łatwe w użyciu. Ja w moim growboxie zdecydowałem się na lampy LEDowe, no i też ta odległość lamp od roślin powinna być dostosowana do rodzaju danej rośliny. Ale wiecie, jak to jest w uprawie amatorskiej. W jednym growboxie albo ewentualnie na jednym podświetlanym regale mamy kilka różnych rozsad. Dajmy na to, może być sałata, kapusta, pomidor oczywiście, por, ewentualnie jeszcze seler. No to wszystko mamy, dajmy na to, na jednej, na dwóch półkach, no i to się razem doświetla. W moim przypadku taka optymalna odległość rośliny od źródła światła jest to trzydzieści centymetrów, a dla L E D ów przyjmuje się ogólnie, że ta odległość powinna być od dwudziestu do trzydziestu centymetrów. Natomiast jeżeli zdecydowałbyś się na lampy sodowe, które emitują znacznie więcej ciepła, ta odległość powinna wynosić aż pięćdziesiąt centymetrów. Mówię aż pięćdziesiąt centymetrów, dlatego że to wszystko jest miejsce. Im więcej rozsad będziemy robić, tym tego miejsca będziemy potrzebować coraz więcej, więc albo nasze miejsce do rozsady, nasz growbox będzie bardzo długi, ewentualnie będzie bardzo wysoki. Przejdźmy teraz do kolejnego punktu, który chciałbym poruszyć. Jest to wpływ barwy światła na wzrost rozsady. Ponieważ nie tylko ilość samego światła, jakie dostarczamy roślinie, ale także jego barwa ma ogromne znaczenie dla rozwoju sadzonek, pomidorów, no i innych roślin, które uprawiamy na naszych rozsadach. Różne długości fal świetlnych wpływają na konkretne procesy fizjologiczne w roślinach. No i przykładowo światło niebieskie pobudza rozwój liści i systemu korzeniowego, zapobiega nadmiernemu wydłużeniu się łodyg, czyli jeżeli damy tego światła niebieskiego więcej, no to nasze sadzonki nie będą wybiegały. Światło czerwone stymuluje wzrost roślin i przygotowanie ich do kwitnienia. Natomiast światło białe imituje światło słoneczne i zapewnia równomierny rozwój roślin. Teraz przedstawię Ci taki, można powiedzieć, program doświetlania rozsady pomidorów. Jak to zrobić, żeby było skutecznie? Zabieg doświetlania należy rozpocząć od dnia, w którym siewki rozkładają liścienie, czyli są to te dwa pierwsze liście, które zaczynają wychodzić z ziemi. Siewki możemy doświetlać w ciągu całej doby przez dwanaście dni, co powinno skrócić przygotowanie rozsady o około pięć siedem dni. Tylko wiecie, do tego dochodzi jeszcze kwestia wody, odpowiedniej temperatury, ogólnej wilgotności i zasobności podłoża. Więc nie można z góry założyć, że jeżeli będziemy doświetlać nasze rozsady przez dwanaście dni, dwadzieścia cztery godziny na dobę, no to że faktycznie zyskamy aż tydzień czasu na skróceniu procesu uprawy naszej rozsady. Nie można też przeginać za mocno, ponieważ ten termin dwunastu dni to jest taki naprawdę już ostatni dzień, kiedy możemy doświetlać rozsadę przez dwadzieścia cztery godziny, ponieważ dalsze dwudziestoczterogodzinne doświetlenie spowoduje zaburzenia we wzroście, czyli zamiast polepszyć, no to wręcz przeciwnie, to zaszkodzi naszym roślinom.
Drugi etap, ja nazwałem go etapem wzrostu liści, czyli optymalna długość dnia dla rozsady pomidorów powinna wynosić od czternastu do szesnastu godzin. Ważne, żeby zachować ośmiogodzinną przerwę, gdzie będzie panowała całkowita ciemność. Jeśli robisz rozsady, to na pewno nie tylko pomidorów, tak jak wspomniałem wcześniej, ale też i uprawiasz inne warzywa na tej rozsadzie. No i ja robię dokładnie tak samo. U mnie długość ekspozycji na światło wynosi czternaście godzin dla wszystkich warzyw, jakie się znajdują na tej rozsadzie. Trzecia i ostatnia faza jest to faza poprzedzająca sadzenie roślin. Jest to taka faza przygotowawcza, gdy nasze sadzonki są przygotowywane do posadzenia w gruncie bądź też w tunelu foliowym. W ciągu dnia w miarę możliwości, bo wiadomo, mamy różne zajęcia, nie zawsze jest na wszystko czas oraz zależnie od pogody, od warunków atmosferycznych, wystawiam moje sadzonki na, na zewnątrz, na naturalne światło słoneczne. Początkowo krótko, dwie trzy godziny, a pod koniec tej fazy, czyli praktycznie można powiedzieć zaraz przed sadzeniem pomidorów, na dworze spędzają one praktycznie cały dzień. I zabieram je do domu dopiero gdy zbliża się zachód słońca, ponieważ po zachodzie wczesną wiosną jeszcze te wieczory są chłodne, jak zawieje wiaterek, no to on jest nieprzyjemny, bardzo chłodny. I następnie rozsada trafia pod lampy i doświetlam ją, żeby uzyskać łączny czas ekspozycji minimum te dziesięć godzin. I tu warto pamiętać o tym, żeby noc na naszej rozsadzie, jak i dzień były zawsze o ustalonych porach. Zawsze, żeby to się zaczynało o ustalonej godzinie. Przykładowo, u mnie to wygląda w sposób następujący. O szóstej rano zaczyna się dzień na rozsadzie i ten dzień kończy się o dwudziestej. W pozostałych godzinach panuje absolutna noc. Więc jeśli wczesną wiosną wystawiam, dajmy na to, sadzonki na zewnątrz o godzinie jedenastej, a zabieram je o szesnastej lub też o siedemnastej, to doświetlam je tylko i wyłącznie do godziny dwudziestej. Nigdy dłużej. Rośliny, podobnie tak jak ludzie, muszą mieć swój rytm dnia. Niewłaściwe doświetlanie może zaburzyć ich rozwój i to przełoży się z kolei na gorsze plony. I teraz ciekawostka, ponieważ światło to, które dostarczamy naturalnie, ewentualnie sztucznie do naszych sadzonek pomidorów, ono odgrywa kluczową rolę już od samego początku. Praktycznie gdy tylko Wykiełkuje nam sadzonka pomidora, liście nie rozłożą się, to już wtedy my ją kształtujemy, ponieważ wysokość, na jakiej pomidor zawiąże pierwsze grono oraz rozwój tego grona zależy nie tylko od temperatury, nie tylko od ilości składników odżywczych, ale również od ilości światła. I teraz bardzo ważna informacja. Zawiązki pierwszego grona tworzą się po około dziesięciu dniach od wzejścia rośliny i rozłożenia liścieni, natomiast drugie grono osiem dni później. Więc dla nas to jest małą, niepozorną siewką, która dopiero co rozłożyła liścienie, tamten stożek wzrostu tam ledwo, ledwo się zarysowuje, a praktycznie już następuje kształtowanie się przyszłego dorosłego krzaka pomidora. Na koniec zostawiłem temat skutki niewłaściwego doświetlania, ponieważ na to również trzeba uważać, zwracać uwagę, żeby nie przedobrzyć, żeby tego światła nie było za dużo, za mało, no i żeby ono przede wszystkim było o odpowiedniej barwie, żeby to spektrum było właściwe. Przykładowo niedobór światła spowoduje nadmierne wydłużenie łodygi, czyli nasze rośliny, potocznie mówiąc, będą wybiegać. Będą one osłabione, blade liście pojawią się i ogólnie będzie ich wygląd bardzo słaby i słaby będzie również system korzeniowy, on się nie rozwinie. Nadmiar światła również nie jest dobry, ponieważ może prowadzić do przypalania liści, stresu świetlnego oraz do zahamowania wzrostu roślin. A co się może stać, jeśli nieodpowiednio dobierzemy spektrum światła do rozsady? Przykładowo, jeżeli będzie zbyt mało światła niebieskiego, no to nasze sadzonki będą wybiegać, będą się wydłużać. Natomiast nadmiar światła czerwonego może przyspieszyć ich dojrzewanie w nieodpowiednim terminie. I tak właśnie, moi drodzy, wygląda kwestia tego ważnego elementu, jakim jest światło w rozsadzie. Mam nadzieję, że wasze rozsady już mają się dobrze, że nie wyglądają słabo i oczywiście spotykamy się w kolejnym odcinku. Za dzisiaj Wam dziękuję. Do następnego. Cześć.